Siema śmierdziele. W tym odcinku rozwiążę to zadanie, ale zanim się za nie wezmę, to będzie mały wstępik teoretyczny. Żeby to rozwiązać, trzeba trochę wyobraźni przestrzennej. Więc jeśli ktoś nie potrafi sobie wyobrazić tego tutaj, no to trudno. Nie, jednak nie trudno, bo kawałek dalej jest animacja oparta o ten kawałek kodu. Zrobiłem najpierw bez animacji, bo opowiadałem, co mi się podobało i stwierdziłem, że nie zrozumiałbym z tej opowieści, więc zrobiłem animację, także sorry za powtórzenia, bo omawiając animację gadałem o tym samym i nie wiem, czy dam radę to zmontować tak, żeby to było ładne, spójne. No ale myślę, że lepiej, żeby coś było powiedziane dwa razy, niż nie powiedziane wcale. Także no. Spróbuję wyjaśnić, czemu chcę wybrać taką, a nie inną odpowiedź. I żeby móc to lepiej wyjaśnić, zrobimy takie jedno albo dwa zadania wstępne. To jest pierwsze wstępne zadanie. Rozważamy układ Ziemia-Księżyc. To coś jak Ziemia-satelita. No nie, Księżyc też jest satelitą Ziemi. I mam wybrać tutaj prawdy i fałsze. No to Księżyc krąży wokół Ziemi. Oczywiście fałsz. Ziemia krąży wokół Księżyca. Znowu fałsz. Ziemia i Księżyc obiegają wspólny środek masy. Znowu fałsz. Wszystko gówno prawda, bo za mało danych. Prawda. Dlaczego tak? Bo odpowiedź zależy od wyboru układu odniesienia. W układzie odniesienia związanym z Księżycem Księżyc spoczywa, a Ziemia krąży wokół Księżyca. Zobaczcie sobie w internetach zdjęcia wschodu Ziemi na Księżycu. W układzie odniesienia związanym z Ziemią Ziemia spoczywa, a Księżyc krąży wokół Ziemi. W układzie odniesienia związanym ze Słońcem albo ze środkiem galaktyki, w każdym razie z czymś poza układu Ziemia-Księżyc, te dwa ciała obiegają wspólny środek masy. A fakt, że ten wspólny środek masy leży właściwie w wnętrzu Ziemi, 4000 coś kilometrów od środka Ziemi, to już taki szczegół. Gdybyśmy mieli układ gwiazd, układ podwójny i byłyby w nim dwie gwiazdy o porównywalnych masach, to one by obiegały wspólny środek masy, który byłby gdzieś pośrodku między nimi, w przybliżeniu. Tutaj wybieram wszystko gówno prawda, bo nie określono, względem którego układu odniesienia mam wybierać tą prawdę lub fałsz. A w każdym układzie odniesienia odpowiedź jest inna. No i kolejne zadanie wstępne. Znowu rozważamy układ Ziemia-Księżyc. Tym razem podano, że mam układ odniesienia związany ze Słońcem. W tej sytuacji Księżyc krąży wokół Ziemi. Gówno prawda.
Ziemia krąży wokół Księżyca. Gówno prawda. Ziemia i Księżyc obiegają wspólny środek masy. Prawda. No i w tym samym to staje się fałszem. Co trzeba z tego zapamiętać? Że jeśli dwa ciała są związane oddziaływaniem grawitacyjnym i krążą jedno wokół drugiego, tak jakby, to tak naprawdę obiegają wspólny środek masy. I jeśli ich masy są porównywalne, to rzeczywiście to widać, że krążą wokół wspólnego środka masy. Natomiast jeśli masa jednego jest dużo, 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 dużo większa niż drugiego, to wydaje się, jakby to lżejsze krążyło wokół tego cięższego, ale to się tylko tak wydaje. Księżyc nie krąży wokół Ziemi w układzie odniesienia związanym ze Słońcem. Ziemia i Księżyc obiegają wspólny środek masy. Na Wikipedii są takie dosyć ładne animacje, które pokazują to obieganie wspólnego środka masy. To pierwsza z nich. Tutaj oba ciała mają tą samą masę, więc środek masy jest dokładnie po środku między nimi. Tutaj nie takie same masy są. No i jak widać, dalej obiegają wspólny środek masy. On jest no tu. Cały czas są dokładnie naprzeciwko siebie, w tej samej odległości od siebie. Jeszcze zwiększam masę tego dużego w stosunku do małego. Tak? Tutaj już wydaje się no, z dosyć dobrym przybliżeniem, że to małe obiega to duże. I jeszcze zmniejszę masę tego małego. No i mniej więcej tak wygląda układ Ziemia-Księżyc. Czyli dalej obiegają wspólny środek masy, przy czym ruch tego ciała centralnego jest praktycznie niewidoczny. Środek masy układu Ziemia-Księżyc jest 4000 km od środka Ziemi, to jest jeszcze pod powierzchnią Ziemi. No i taka ciekawostka. Elementy symetrycznego układu podwójnego wcale nie muszą latać po kołach. I teraz wracam do zadania. Trzeba umieć sobie wyobrazić to tutaj. Ja umiem. To jeszcze taka wesoła nowina dla tych bez wyobraźni przestrzennej. Napisałem symulację. Można sobie obejrzeć. To jest to. To se krąży wokół tego. Teraz widać. Po kołowej orbicie, jak oddalę i ta też się rusza, tylko jeszcze nie widać. Musi kawałek odjechać, bo jest bardzo duża dysproporcja mas. Tu ją widać. 25 razy masywniejsza jest ta duża planeta od tej małej, czy tam od Księżyca. Chyba nie będzie widać, że się rusza. No dobra, trochę tam się rusza. Kółko lata wokół środka masy, który jest gdzieś pod jej powierzchnią. To jest coś takiego jak układ Ziemia-Księżyc. Tak, widać, że się rusza. Lata w kółko. To nawet nie narysuję mi jej orbity, bo ona jest w środku, ale wyłączę. Zmniejszę dysproporcję mas.
To jest odległość między nimi, niech zostanie taka jak jest. Zobaczymy, jak to pójdzie. Teraz po zmniejszeniu dysproporcji mas będzie widać wyraźnie, że obie latają w kółko. Chyba że nie będzie widać. Widać. Dobra, niech to się porysuje. Wezmę trochę przyspieszę. Jeśli ktoś się zastanawia, czemu we wzorze na siłę grawitacji mam promień do trzeciej potęgi, a nie tak jak na karcie wzorów do drugiej, to to dlatego, że użyłem prawa powszechnej grawitacji w postaci wektorowej, a tam jest trzecia potęga. Czemu użyłem postaci wektorowej? Bo framework, z którego korzystam, ma obiekt wektor i se go używam. Dobra, jak się na to spojrzy tak jakby z kierunku równika tej planety, tej niebieskiej, to orbita tego żółtego ciała zrzutowana na to niebieskie ciało daje średnicę, a nie cięciwę. Nie? To, co widzimy, to tak jakby cień tej żółtej orbity na tym niebieskim i to jest średnica. Dokładnie to, co tutaj w zadaniu maturalnym. Tu mam dwie cięciwy, znaczy cięciwa, styczna i średnica. Tylko średnica wchodzi w grę, jeśli te dwa ciała mają obiegać wspólny środek masy. Wróćmy jeszcze do większej dysproporcji mas, żeby to się zachowywało dokładnie tak jak tutaj. Tak jak w tym zadaniu maturalnym, nie? To jest to. No i teraz Księżyc zakreśli kołową orbitę, to się praktycznie nie ruszy. Dajmy im chwilę, przyspieszę. Prędkość orbitalna Księżyca wzrosła, bo wzrosła masa, wokół której lata. I znowu spojrzę na to z perspektywy równika tej planety i zobaczę, że orbita tego Księżyca, która teraz jest kreską, przecina środek planety. Jest średnicą na tym kółku. Nie, no bo jeśli mają obiegać wspólny środek masy, to to musi tak wyglądać, inaczej nie może być. No to jeszcze zobaczmy, czy to zadziała dla układu mas, które stosunkowo niewiele się od siebie różnią i są blisko. Tutaj dt zmniejszę, żeby nie było kwadratowej orbity. Tutaj te rozmiary, one nie oddają mas, nie są proporcjonalne do mas. Tak, rozmiar definiuję sobie całkiem osobno, jak mi tam się podoba, o tutaj i tutaj. Za chwilę będzie widać, że obiegają wspólny środek masy, jak na Wikipedii. Spojrzę z góry na to. I że ich orbity są kołowe. I za chwilę znowu spojrzę na to z perspektywy, której użyli do rysowania tego obrazka. I zobaczę, że orbita tego księżyca, ta żółta, no idzie przez środek tej niebieskiej planety.
Idzie przez środek? No idzie. No i se tak będą fyrać. No, także można bez wyobraźni przestrzennej, ale trzeba umieć jakąś prostą animację 3D se zrobić. Koniec zabawy. Zadanie. I trzeba wiedzieć, że dowolne dwa ciała, które oddziałują grawitacyjnie, obiegają wspólny środek masy. I w takim razie tylko ta orbita pasuje, bo tylko ta zawiera w sobie środek masy Ziemi. No i wybieram odpowiedź B. Środek masy Ziemi musi leżeć w płaszczyźnie orbity satelity. Tylko w ten sposób one będą mogły obiegać wspólny środek masy. I tylko w przypadku orbity B środek masy Ziemi leży w płaszczyźnie orbity satelity. No i jeszcze dodatkowy bonus dla osób bez wyobraźni przestrzennej. Mogę pokazać, co mam na myśli, mówiąc, że środek masy Ziemi powinien leżeć w płaszczyźnie orbity satelity. Tu w tym zadaniu patrzymy z perspektywy płaszczyzny orbity satelity. Dodałem do programu środek masy, on będzie teraz wizualizowany. Odpalam to. O, jest, jeździ. To jest widok z perspektywy płaszczyzny orbity satelity, też płaszczyzny orbity tej planety. Dysproporcja mas jest nieduża, więc widać, że obie wykonują ruch po okręgu. Ta zielona kulka to jest środek masy. Tym razem planeta nie jest planetą abstrakcyjną, to nie jest jakaś tam błękitna planeta, tylko to jest planeta Jacek. Oczywiście obiegają wspólny środek masy i ten środek masy się nie rusza. I środki mas i planety, i satelity, i ten środek masy leżą w tej samej płaszczyźnie. Czyli jeśli rozpatrujemy płaszczyznę orbity satelity, czyli kółko, którego obwodem byłby ten żółty okrąg, to na tym kółku leży środek masy i leży środek masy planety. No ze światłem coś nie tego, zawsze mam oświetloną tą stronę, gdzie jest najmniej Jacka, nie wiem czemu. O, jaka żyrafa. Na tej planecie, jak widzimy, są dwa kontynenty. Pierwszy kontynent się nazywa Jacek, natomiast kontynent dominujący na drugiej półkuli nazywa się Jacek. Także no.
No jeśli ktoś nadal nie rozumie, o co chodzi w tym schematycznym obrazku z zadania maturalnego, no to ja już nie wiem, jak mu to pokazać. Najlepiej wypierdolić w kosmos, niech sobie popatrzy. A i jeszcze jedno. Jeśli by przyjąć, że oś obrotu tej planety wokół własnej osi jest w pionie, to ten satelita w tej chwili krąży w płaszczyźnie równika. Czyli ta orbita na tym obrazku byłaby tu, w płaszczyźnie równika. Ale kołowych, stabilnych orbit wokół Ziemi jest no nieskończenie wiele, tak? Można sobie latać niekoniecznie w płaszczyźnie równika, można wystrzelić satelitę na orbitę biegunową i on będzie przelatywał raz nad jednym biegunem, raz nad drugim. A żeby animacja idealnie pasowała do tego zadania, to musiałbym tu se dorysować oś Ziemi, oś obrotu Ziemi, znaczy oś obrotu tej planety, która nie byłaby pionowa, tylko no na przykład taka. A płaszczyzna równika wtedy byłaby prostopadła do osi obrotu. Czyli jakoś tak. To są te same obrazki, tyle że jeden jest obrócony względem drugiego. Kolejny punkt. Satelita S może być satelitą geostacjonarnym. No gówno prawda, bo satelita geostacjonarny musi krążyć w płaszczyźnie równika. To znaczy, że rzut jego orbity na ten obrazek byłby o taki, tu nie ma takiej opcji. Prędkość liniowa satelity na danej orbicie zależy od jego masy. No tam nie wiem. Gdyby satelita krążył po orbicie kołowej o większym promieniu, jego prędkość liniowa byłaby mniejsza. Też nie wiem. Żeby się dowiedzieć, napiszę sobie jakieś wzory. Więc satelita lata w kółko. Jeśli tylko widzę ruch po okręgu, żądam istnienia siły dośrodkowej. Siła dośrodkowa w tym przypadku to siła grawitacji. Siła dośrodkowa to masa razy przyspieszenie dośrodkowe. Siła grawitacji to G, jedna masa, druga masa przez R kwadrat. To jest masa ciała, które lata w kółko, to jest masa, która jest przyciągana przez drugą masę, za każdym razem jest to satelita jeb. Nie ma? Aha, tu jest R kwadrat, ale i tak się skróci. No i wychodzi mi z tego, że prędkość to jest GM przez R, pierwsza prędkość kosmiczna, no nie? I teraz już mogę sobie wybierać. Prędkość liniowa satelity na danej orbicie zależy od jego masy. No gówno prawda, masa się skróciła, nie zależy. Gdyby satelita krążył po orbicie o większym promieniu, czyli zwiększamy tutaj R w mianowniku, jego prędkość liniowa byłaby mniejsza. No byłaby, bo dzielę przez więcej wychodzi mniej. Koniec.